To w sumie zrobimy filmik ciąg dalszy. Dzisiaj spławiczek. Pogoda patelnia. <laughs> Znaczy może nie patelnia, no ale już troszkę te słońce zelżało. Tutaj gruncik, tutaj spławiczek. Czekamy na jakieś brania. I co? No i póki co jedno branie, jedno szarpnięcie. A na spławiczku cisza. Spławiczek gdzieś jest. Tu. Tu gdzieś? Kogo nie widać? No mniejsza o to, gdzieś jest tu. Ja go widzę przynajmniej. Ale obiektyw go nie widzi. Coś się dzieje, moi drodzy. Coś pociąga, coś skubie. Coś skubie. Coś chyba małego. Albo wisi, albo szarpie za kulkę, bo jest 10 mm kulka. I efektem tej całej szarpaki, no szczupak był, no kuleczka była 10 mm, odcięte, przepraszam. Chcę wam fajnie wyostrzyć, równiutko obcięte. No nie ma ani haka, ani kulki, no <laughs> bywa i tak. Ale zaraz tutaj zakładamy wszystko. No i zestaw już jest naprawiony. Oj, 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 gdzie on jest? Tu jest, tu jest, tu jest. Zestaw już jest naprawiony. I giełka, haczyk szóstka. I do tego wafterek 10 mm. I leci pod same trzcinki. No i moi drodzy, trafił się okoń. No nie jest on jakoś mega duży, ale na spławiczek, na rosóweczki okoń wpadł. Coś się dzieje, moi drodzy. Coś się dzieje. To jest pytanie teraz co, bo coś tam delikatnie szarpie. Dobra, nie ma co. Ja zacinam, żeby się rybka nie męczyła. No i moi drodzy, jest piękny linek. Jest piękny linek. Idziemy z nim do wody. Branie takie dosyć dziwaczne. Opsa. Ale jest ładny linek. Popłynął. Tak, teraz popłynął. I tak, wędeczka już jest wrzucona. Piękny linek, fajny, naprawdę. No, lin ma taką piękną barwę, takie te piękne płetwy, że to jest taka piękna, można powiedzieć, szlachetna ryba, że naprawdę mega mi się podoba. Tutaj spławiczek, bo nie zdążyłem wrzucić, bo tak, bo zaciąłem, coś było i mówię, nagram tutaj te branie, bo coś zaczął skubać. No i to dobra. Zabieram się tutaj za spławiczek. W ogóle mam też plan tutaj się ustawić i na suma, i na węgorza, bo wiem, że węgorze tutaj są, więc rasóweczki jak najbardziej tutaj wchodzą w grę, ale też wątróbeczka, kurczę, bym musiał sprawdzić na gruncik wątróbeczkę i jakiś pęczek rosówek.
Bo tu wiem, że są po prostu węgorze, bo tu złapali ludzie, co mają tutaj tą licencję opłaconą. A sum tutaj jest, no, legenda. Sum legenda i to mówią, że tutaj te karpie zjada i te kroczki, i te takie wymiarówki, co tutaj wpuszczają. I jest legenda i też jest sum. <laughs> No węgorze są na pewno, liny są też ładne, tak jak widzicie. No nie są one jakoś mega duże, ale są fajne te linki. No i karpiki też są ładne, no i karasie, no. Karasie to na sumy są idealne tutaj. No ale co, no trzeba jeździć, żeby cokolwiek złowić, no bo siedząc w domu, no to wiadomo, człowiek nic takiego nie wysiedzi, nic nie złapie. <laughs> Ktoś pytał, dlaczego tak często tutaj jeżdżę na wodę, na tą wodę, na ten stawik, bo ja tutaj mam raptem, nie wiem, pół kilometra samochodem, patrząc przez drogę. No jak pieszo, to bym myślał, myślę, że te 15 minut bym tutaj szedł. No, a autkiem tutaj mam naprawdę te 2-3 minutki i tutaj już jestem, bo przez miasteczko przejechać i jestem już praktycznie na miejscu. No woda fajna, no strasznie dużo płoci tutaj jest, płoci wzdręgi. Okoń też jest, no jest go tam troszkę, ale niewiele. Szczupaki też są, no tak jak wspominałem, węgorze, niby sum jest, bo tutaj tam ogólnie no jest tutaj taka ekipa, co też ryby tutaj wpuszczała i tak dalej, i oni właśnie wpuścili tutaj 6 czy 7 sumów takich, no nie wiem, po 20 centymetrów kiedyś i myślę, że one dalej, dalej, dalej gdzieś tutaj są. No już wiadomo, już nie będą miały tych 20 centymetrów, ale już większe będą. No ale sumy były tutaj wpuszczone, więc pewnie no, z 6 niech się 1, 2 uchowie, no to już to są maszynki do mięsa, bo po prostu to zjada wszystko, tak? No i tak jak mówiłem, szczupak, karaś, okoń, płoć, wzdręga, leszcza tutaj nie ma. Kiedyś tutaj wpuścili kilka sztuk leszcza takiego większego, fajnego, ale nie ma tutaj leszczyka. No i no, króluje tutaj płoć. Przede wszystkim płoć i wzdręga. No i te szlachetne ryby właśnie jak karp czy lin, szczupak, no to już są tutaj tak ciężko je trafić, chyba że po prostu zarybią świeżo karpiem, wpuszczą tutaj te 250 kilo czy te 200 kilo karpia, to wtedy pierwsze w sumie 2 tygodnie, 3 tygodnie to tutaj dużo wędkarzy jest i każdy przyjeżdża po rybkę. Ja nie ukrywam, ja też tu przyjadę po rybkę, no bo dlaczego nie, no po to to jest, żeby też tą rybkę wziąć. I ja później tam babci, sąsiadowi, tam rodzicom taką rybkę, no karpia w sumie to mają zazwyczaj na Wigilię już.
No i tak się tutaj to kręci. <laughs>
Moi drodzy, co jak co, ale obsadź, nie skokaj. Ale takiego kloca na rosówy, to <laughs> myślałem, że nie wiem. No. Jestem w szoku. Dobra, wypinamy go i do wody.
Tak z ciekawości mówię, że sobie go zmierzę. No, plus minus gdzieś ile? 34, 35 centymetrów. Ale bomba. Ale długi jest. Dobra, wypuszczamy go. Kondycja. Płynie. Super, elegancko, kurczę. Gruncik dzisiaj zawodzi, a rosóweczki, no po prostu Teksas. Rosóweczki dzisiaj robią robotę. Jeszcze to są rosóweczki te z mojej hodowli, gdzie w niedzielę właśnie dzisiaj w sumie wleci filmik, jak je zrobić. No bomba, bomba. Zestawy znowu w wodzie. Gruncik cisza. Przerzuciłem go przed chwilą, ale jest cisza. Spławik póki co też cisza. I czekamy na brania. Może znowu jakiś okoń się trafi. No kurczę, no piękna sprawa tam. Te 34 cm to może powiedziałem troszkę za dużo, ale 30 cm to on miał na 100%, nie? No bomba.
No i tak póki co ciąg dalszy chillowania w aucie. Tu widzę, że się coś na gruncie dzieje, bo tam delikatnie ta bombka podskakuje, to pewnie jakieś małe rekiny podpływają i szarpią tam za tą kuleczkę pływającą. Ale no, jest <laughs> okejka póki co. No jeszcze raptem jakaś godzinka mi została, żeby zwijać, ale póki co czekamy na branie. No spławiczek też jest w wodzie, ale tam się nic nie dzieje. Póki co cisza. Ale i tak jestem zadowolony. Z linka, z dwóch okoni, no jest pięknie. No i w sumie szczupaka się przecież no nie złapało, a odgryzł. No, to jeszcze szczupaczek był.
To tak, moi drodzy, akurat byłem przy wędkach, telefonu nie miałem, a tutaj, moi drodzy, leszczyk. Leszczyk się trafił, a przed chwilą mówiłem, że tutaj leszczy nie ma, no skłamałbym was, za co mocno przepraszam. Ale leszczyk, no super sprawa, fajnie dał popalić. I co? I zwracamy mu wolność. Och, płynie, super, kurczę, ale fajnie.
To bym was, moi drodzy, wprowadził w ogromny błąd, że tu leszczy nie ma, kurczę. Przed chwilą mówiłem, że leszczy nie ma. A tu taki fajny leszczyk się trafił, no bomba, no taka 40 myślę spokojnie była. No a tutaj spławiczek właśnie też przerzuciłem. Tu już zestawik znowu w wodzie. Tu gdzieś w tym gdzieś kółeczku mniej więcej. No i czekamy na brania. No akurat stałem przy wędkach, dlatego brania nie nagrałem, bo to tak odruchowo tylko pociągło. Zaczęło jechać, szarpać, bo tutaj jak widzicie mam włączony wolny bieg. I momentalnie byłem przy wędce i zacinałem bezpośrednio, więc nie było brania nagranego, ale leszczyk bomba. <laughs> Fajnie, super. Tu się już delikatnie szarawo, ciemrawo. Ale no cóż, jeszcze chwilkę jestem. Tu było delikatne pociągnięcie przed chwilą. No ale nic nie ruszam już do końca, chyba że tutaj spławik przerzucę. Ale gruntóweczkę już nie ruszam. Czekam na ostatnie branie. Sprawdzałem, zostało mi jakieś pół godzinki. No, pół godzinki do 21 i trzeba będzie uciekać. Coś się dzieje, moi drodzy, coś się dzieje. Coś robi pik, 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 pik. Jestem ciekaw, co to jest. Myślę, że jakby karpik to by był ładny odjazd, a tutaj taka zabawa. No poczekam jeszcze chwilkę, może uda się nagrać branie. No jak widzicie, coś tam samo skubie. Jest tam ta kuleczka 10 mm, więc ona też nie jest wcale mała. Więc jak jakiś to jest szkrab, to będzie się z tym bawił, a bawił. Dobra, moi drodzy, ja to zatnę, zobaczymy, co tam jest za rybka. No i trafił się taki mały szkrabek, karpik. A taka, można powiedzieć, kroczek, bo tam raptem ma ile? Z 25-30 centymetrów. Się tak bawił, bawił się, no ale ciach. I już go nie ma. Tak patrząc tutaj, to może jeszcze jeden mały koszyczek będzie, więc na te 15 minut jeszcze wrzucamy. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, ale szczupaczek na rosówy. Konkret. Cyk. Niech się troszkę przebudzi. Potrzymamy go chwilkę. Bo mi tu szalał, szalał, nie szło go odpiąć.
Niech się troszkę przebudzi. Ale złapany był za wargę, to jest taki jeden plus, że się go udało wyciągnąć. Bo złapany był za wargę. Bo też no, na rosóweczki łapie, więc tam jest żyłeczka, nie wiem, 0,20, nie wiem, 22, 0,20. Ja tą wędeczkę używałem do spinningu. Był złapany za wargę. Chyba że on się tam złapał tego podbieraka. Popłynął. <laughs> Elegancko, moi drodzy. Szczupaczek jeszcze. Ja cię kręcę. No ogólnie strasznie szybko się już ciemno robi, a zostało mi raptem 15 minut do godziny 21, więc jeszcze chwileczka, chwilunia i będzie trzeba zwijać. Ale szczupaczek się trafił. No ja jestem mega zaskoczony, no bo gdzie nam na rosówki szczupaczek? A to nie wiem, nie mierzyłem go, ale tam myślę, że pod te 50 cm podchodził, ale ładny taki, kurczę. To tak, ja już wyzbierany, jest 5 po dziewiątej, czyli 5 po 21. Jeszcze podbieraczek tylko zwinę, zobaczę, czy nic tu mojego nie leży. I w sumie trzymajcie się do następnego, hejka.